Witam. Czy chrześcijanin może poddawać się transfuzji krwi? Tak, może. Transfuzja to nie spożywanie krwi. Spożywanie krwi można podzielić jako jedzenie lub rytualne. W Słowie Bożym jest wiele fragmentów mówiących o zakazie spożywania krwi i że krew ma szczególne znaczenie, bo życie wszelkiego ciała jest we krwi. Jeżeli kto z domu Izraela albo spośród przybyszów, którzy osiedlili się między nimi, będzie spożywał jakąkolwiek krew, zwrócę oblicze moje przeciwko temu człowiekowi spożywającemu krew i wyłączę go spośród jego ludu, bo życie ciała jest we krwi, a ja dopuściłem ją dla was tylko na ołtarzu, aby dokonywała przebłagania za wasze życie, ponieważ krew jest przebłaganiem za życie. Dlatego dałem nakaz Izraelitom: nikt z was nie będzie spożywał krwi, także i przybysz, który się osiedlił wśród was, nie będzie spożywał krwi. Jeżeli kto z Izraelitów albo z przybyszów, którzy się osiedlili między wami, upoluje zwierzynę jadalną, zwierzę lub ptaka, wypuści jego krew i przykryje ją ziemią, bo życie wszelkiego ciała jest we krwi jego. Dlatego dałem nakaz synom Izraela: nie będziecie spożywać krwi żadnego ciała, bo życie wszelkiego ciała jest w jego krwi. Ktokolwiek by ją spożywał, zostanie wyłączony. Więc jeśli życie wszelkiego ciała jest we krwi i oddajecie komuś krew, kto jej potrzebuje, to ratujecie komuś życie i nie ma to związku ze spożywaniem krwi, jak na przykład pojmują to świadkowie Jehowy, przez co wiele osób od świadków Jehowy umarło, bo nie pozwolono na transfuzję krwi. Przecież człowiek oddający krew lub biorący krew w wyniku transfuzji nie myśli w kategoriach jedzenia, żeby napełnić żołądek, ani że odprawia jakiś rytuał, tylko w kategoriach pomocy drugiemu człowiekowi. Pan nasz Jezus Chrystus powiedział: idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. A proroctwo Izajasza między innymi mówi: trzciny zgniecionej nie złamie, ani knota tlejącego nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. W jego imieniu narody nadzieję pokładać będą. Pan Bóg nie chce niczyjej śmierci, tylko żeby wszyscy zostali zbawieni, więc transfuzja krwi pomaga takiemu człowiekowi, a grzesznikowi daje szansę na nawrócenie, bo pozwala przedłużyć życie. Więc jeśli jakiś chrześcijanin ma wątpliwości co do transfuzji krwi, to może być dawcą i biorcą, bo to nie grzech i od transfuzji krwi nie zależy jego zbawienie. A chrześcijanin musi powstrzymać się od spożywania krwi, o czym jest również mowa w Nowym Testamencie. Dziękuję za uwagę.